W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, wedle zapowiedzi sprzed tygodnia dziś kontynuujemy nasze adwentowe rozważania na temat głównych patronów tego świętego czasu przed Bożym Narodzeniem. A dziś powiemy o tym, na którego wskazuje nam święta Ewangelia, na którego wskazuje nam sam Pan nasz Jezus Chrystus, pokazując nam, iż jest to człowiek większy ponad wszystkich innych. Jest to człowiek wybrany do misji tak szczególnej, iż zajmuje w hierarchii niebiańskiej miejsce zaraz po Najświętszej Maryi Pannie, a jest to święty Jan Chrzciciel. W naszej ojczyźnie kult świętego Jana Chrzciciela jest właściwie związany z początkami całej naszej religijności, bowiem ta najstarsza pieśń, najstarsza modlitwa jest wzywaniem właśnie świętego Jana Chrzciciela. To pieśń Bogu Rodzica. I choć my zazwyczaj śpiewamy tę pieśń raczej w różnych, przy różnych okazjach patriotycznych, to ta pieśń Bogu Rodzica szczególnie pasuje na Adwent, dlatego że jej treść prowadzi nas do powtórnego przyjścia Pana Jezusa, a Adwent to podwójne oczekiwanie. Z jednej strony na Boże Narodzenie, a z drugiej strony to oczekiwanie na to przyjście Chrystusa na końcu czasów. I właśnie Bogu Rodzica podkreśla tenże apokaliptyczny wymiar czasów, które są przed nami, i modlitwę do Bogu Rodzicy i świętego Jana Chrzciciela w trudnych momentach, w których wzywamy tychże dwóch orędowników, ażeby przyszli nam z pomocą, szczególnie w czasie sądu ostatecznego. Ziści nam, spuści nam. Te słowa o tym świadczą. Ziści to znaczy pozyska dla nas, spuści to znaczy da nam. Prosimy Bogu Rodzicę, aby dała nam ponownie Chrystusa, aby uprosiła dla nas i urzeczywistniła Jego przyjście. W pieśni Bogu Rodzica to wszechpośrednictwo łask, które Matka Boża otrzymała w darze, oraz tytuł współodkupicielki szczególnie jest obecny, ponieważ Najświętsza Maria Panna jest tam ukazana jako pierwsza, która będzie brała udział w realizacji wszystkich zapowiedzi czasów ostatecznych. A zaraz za nią święty Jan Chrzciciel, Twego dziela Chrzciciela, dla Twego Chrzciciela, czy też przez wstawiennictwo Jana Chrzciciela, gdybyśmy mogli to przetłumaczyć już na najbardziej współczesny nam język. Ta nasza pieśń Bogu Rodzica i to wezwanie do Bogu Rodzicy i do Jana Chrzciciela to ukształtowana w pierwszym tysiącleciu chrześcijaństwa Modlitwa zwana deesis, modlitwa, którą praktykowali nasi przodkowie w pieśni Bogu Rodzica, ale również modlitwa, która wypisana była szeroko w sztuce sakralnej, bowiem Chrystus przychodzący na sąd w katolickiej sztuce zarówno wschodu, jak i zachodu bardzo często ukazywany jest w towarzystwie Najświętszej Maryi Panny i świętego Jana Chrzciciela. Ten motyw nazywamy deesis, który z języka greckiego oznacza usilną prośbę, a w pierwszym tysiącleciu tegoż pojęcia i w średniowieczu używano do opisywania prośby, którą składało się do władcy poprzez pośrednika. Stąd też przejęto ten termin, który w czasach Pana Jezusa oznaczał wprost modlitwę skierowaną do kogoś. Poprzez jego ewolucję przejęto ten termin ostatecznie do opisania wstawiennictwa Bogu Rodzicy i świętego Jana Chrzciciela. Dlaczego święty Jan Chrzciciel jest tak wyróżniony? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego, że tak Pan Bóg zdecydował i dał nam tego dowód już w Starym Testamencie, gdy święty Jan Chrzciciel, jako ten Eliasz, który ma poprzedzić drogę pańską, był zapowiadany, o czym sam Pan Jezus dzisiaj mówi, posłany, aby przygotować drogę Panu. I święty Jan Chrzciciel nie tylko przygotował drogę Panu przez to, że jako pierwszy wskazał na Chrystusa, naszego Pana, mówiąc, że to Baranek Boży. Nie tylko przez to, że ochrzcił Pana Jezusa w Jordanie. Nie tylko przez to, że oddał ostatecznie życie za prawdę, głosząc nam Pana Jezusa Chrystusa, On przygotował drogę dla Pana całym swoim życiem. Był, można powiedzieć, prekursorem życia Chrystusowego, dlatego że życie świętego Jana Chrzciciela zapowiada w każdym etapie życie Pana Jezusa. Widzimy bardzo ścisłą analogię pomiędzy życiem Jana Chrzciciela a Pana Jezusa. Zobaczcie, drodzy wierni, iż ten Jan Chrzciciel, tak jak Pan Jezus zapowiadany jest w Starym Testamencie, iż Jan Chrzciciel bezpośrednio zapowiedziany jest to do swego poczęcia przez anioła, który objawił się jego ojcu Zachariaszowi. Iż Jan Chrzciciel, tak jak Pan Jezus, choć oczywiście w inny sposób, bo Pan Jezus jako Bóg z Ducha Świętego, a Jan Chrzciciel za sprawą łaski Bożej, którą udzielił rodzicom Elżbiecie i Zachariaszowi, także został w niezwykły, cudowny sposób poczęty. I całe swoje dzieciństwo i okres dorastania spędził w ukryciu. Dopiero jako dojrzały mężczyzna wychodzi na świat i zaczyna głosić, gromadząc przy sobie ludzi i dając im dobrą nowinę, nadzieję na przyjście Królestwa Bożego.
Był niezłomny, zapowiadając niezłomność Pana Jezusa. Był więziony, zapowiadając więzienie Pana Jezusa. I był w końcu zabity za prawdę, zapowiadając śmierć krzyżową Pana Jezusa, który przyszedł, aby prawdę nam ogłosić, by prawda ostatecznie nas wyzwoliła. Konfiteor, który odmawiamy w mszy świętej i w innych miejscach świętej liturgii katolickiej, ukazuje nam również to szczególne miejsce Jana Chrzciciela. Liturgia święta w ogóle pokazuje nam wyjątkowość Jana Chrzciciela, ponieważ narodziny ziemskie czcimy tylko u Pana Jezusa, u Najświętszej Maryi Panny i u Jana Chrzciciela. Na naszych polskich ziemiach kult Jana Chrzciciela był bardzo wielki, bowiem w niektórych miejscach nawet czczono święto odnalezienia głowy proroka. Święta ksieni ze Starego Sącza Kunegunda przyzywała w trzynastym wieku tegoż świętego Jana Chrzciciela, by uprosił dla niej, dla jej męża łaskę życia w czystości, w całkowitym poświęceniu się Bogu. I to właśnie przez jego wstawiennictwo Bolesław Wstydliwy składa ślub czystości w katedrze wawelskiej. Moglibyśmy wiele innych przykładów podać tej obecności świętego Jana Chrzciciela nie tylko na ziemiach polskich, ale w całym Kościele i jego szczególnego wstawiennictwa, które dziś wydaje się, że nieco już zanikło, jeśli chodzi o tych, którzy przez niego się wstawiają. Święty Jan Chrzciciel dalej w swej potędze gotów jest nam upraszać łaski, ale my o tym wszech także jakże potężnym pośredniku wydaje się, że nieco zapomnieliśmy. Stąd dla ożywienia kultu tego świętego, szczególnie w okresie Adwentu, niechże po, pomogą nam w tym słowa Mikołaja z Błonia, który w tysiąc czterysta osiemdziesiątym czwartym roku wygłosił kazanie, w którym ukazał świętego Jana Chrzciciela jako tego, który w niebie wywyższony do chwały tak wysokiej, iż zajmuje miejsce zaraz po Matce Bożej, przyozdobiony jest koroną, a na tej koronie widnieją gwiazdy. Te gwiazdy oznaczają godności Starego i Nowego Testamentu, bowiem Jan Chrzciciel łączy w sobie te dwa testamenty. Kaznodzieja przypisuje Janowi takie to godności Starego Testamentu: anielską, dziewiczą, patriarszą, kapłańską, królewską oraz prorocką. Anielską, bo był posłany jako anioł, o czym mówi dziś Pan Jezus, dziewiczą, bo zachował całkowitą czystość i wolność od zmazania tym światem. Patriarszą, ponieważ otrzymał wielką godność wybrania bycia ojcem bycia ojcem duchowym dla tych, którzy za nim szli, kapłańską, ponieważ wskazał i prowadził do samego Chrystusa, królewską, ponieważ opiekował się trzodą jemu powierzoną i prorocką, ponieważ zapowiadał wielkie rzeczy i w dzisiejszej Ewangelii jako prorok swoim uczniom wysłanym do Chrystusa wskazuje, że czas Mesjasza i Królestwo Boże już jest. Natomiast godności Nowego Testamentu to godność apostołów, bowiem wybrany do szczególnej misji, do szczególnego posłannictwa głoszenia dobrej nowiny, godność męczenników, ponieważ krwią swoją zapłacił za prawdę, godność wyznawców, ponieważ całym swym życiem od poruszenia w łonie świętej Elżbiety w momencie przyjścia Pana Jezusa, do, które, które się dokonało zaraz po zwiastowaniu, pokazuje nam, iż jest wyznawcą tegoż Chrystusa i o nim zaświadcza. Ma także godność doktorów, ponieważ wybitnym jest nauczycielem prawdy. Ma godność dziewic, ponieważ jest czysty i wskazuje na wyższość tego stanu. I w końcu godność wszystkich wiernych, których wzywa przez swoje życie i swoje posłannictwo do tego, aby poszli za Chrystusem i Jemu służyli, ażeby całym swoim życiem każdy z nas ukazywał życie Chrystusowe, nawet w najdrobniejszych szczegółach. Można podsumować to życie świętego Jana Chrzciciela w dwóch słowach. To pokuta i pokora. I niechże święty Jan Chrzciciel będzie dla nas na ten kolejny tydzień Adwentu dziś wybrany. Niech będzie w naszym życiu wyróżniony poprzez pokutę, którą podejmiemy z jeszcze większą gorliwością niż w pierwszym tygodniu Adwentu i poprzez pokorę. Ta pokuta u świętego Jana Chrzciciela objawiała się przez to, iż on pościł i zrezygnował z wygód tego świata. Natomiast pokora objawiła się również w jego życiu, ale szczególnie jaśnieje w słowach, które znalazły potwierdzenie w czynach, aby on wzrastał, a ja abym się umniejszał. A zatem na ten kolejny tydzień Adwentu dobrze byłoby, aby wszelkie upokorzenia, które nas spotkają, były przez nas przyjęte z radością, aby On wzrastał, a ja bym się umniejszał. I dobrze byłoby, aby w tym czasie było więcej milczenia, to znaczy mniej nas, aby On wzrastał, a ja abym się umniejszał. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.